Witajcie drogie wodniki, zapraszam Was na rozkład tygodniowy od piętnastego do dwudziestego pierwszego stycznia. Bierzcie to oczywiście to, co z Wami rezonuje. Ja zapraszam Was do subskrypcji, do polubień, komentarze również mile widziane i obserwacje. O, proszę. I oczywiście jestem na innych portalach społecznościowych, gdzie również zapraszam do obserwacji. Wasza energia tygodnia. Karta Sądu Ostatecznego, drogie wodniki. To jest jasne ocenienie sytuacji, w jakiej się znajdujecie. Paź e, buław, tak? To jest jakaś taka niedojrzała energia i to z tego możecie mieć do czynienia. To też również e, taka porywcza energia, no, nie, trochę taka niedojrzała. Wy przedstawiacie się jako królowa pentakli, osoba stanowcza, tak? Która stawia też i granice, która kieruje się roztropnością, umysłem i logiką. No i proszę, tutaj jest energia oszustwa. Tutaj yy, wyjście być może z jakiejś iluzji, bo to jest dziewiątka kielichów, to jest spełnienie marzeń, tak? Ale tutaj moglibyście wodniki zostać oszukane przez kogoś. Ktoś może wam naobiecywał bajki, a tu yy, no właśnie, no coś jednak nie poszło. Być może po oszustwie jakimś będziecie chciały spełnić te swoje marzenia, ale zobaczę, w karcie sądu to jasne ocenienie sytuacji. To mogą być sprawy urzędowe, tak samo jak i prawne, tak? I tym, taką energią będziecie się kierować po prostu w tym tygodniu. Więc zobaczymy, na czym się skupić. Cały czas ta karta mi dla Was wyskakuje z przełożenia, jak nie z przełożenia, jak nie tasuje, to cały czas przede wszystkim to jest yy, praca nad sobą. Praca nad sobą, ucieknięcie w pracę na własną stabilizację, to również yy, możecie mieć do czynienia z osobą, która zajmuje się ezoteryką, ezoteryką, przepraszam, i tak samo jak ja kartami tarota. I to jest tak samo powrót przeszłości jakiś, to jest coś z przeszłości, być może czegoś nie widzicie, tak w karcie gwiazdy to szczęście Wam sprzyja, to jest budowanie być może jakiegoś nowego projektu, ale to jest jeszcze karta księżyca, to jest wybór drogi, się pokazuje po zranionym sercu, by osiągnąć tą stabilizację. Proszę jeszcze trzy, trzy kielichy. Uciekacie w pracę, drogie wodniki, żeby osiągnąć to, co Wy chcecie. Tam pokazana była wcześniej dziewiątka kielichów, by spełnić swoje marze-, marzenia. A karta sądu, to jest karta sądu, to są sprawy sądowe, być może związane z waszymi, waszą przeszłością, po tym zranieniu, bo to jest powrót, są sprawy z przeszłości, tak? I w karcie sprawiedliwości marzycie o wyjaśnieniu tej sprawy, jasne osądzenie tej sprawy, prawda? By zacząć coś nowego, tworzyć czegoś nowego, ale to są tajemnice, to jest energia Tak samo, że mm, rak ryby lub skorpiona, tak? Że coś jest w ukryciu, że coś ukrywacie, być może nowy projekt, nowy początek. I tu jest wybór drogi po zranieniu, by osiągnąć tą stabilizację, ale tu jest cały czas pokazana zdrada. I z taką osobą macie do czynienia, królową kielichów, to może być osoba z podznaku wagi lub wodnika, lub osoba o takiej energii, prawda? Zimna, bez uczuć, która kieruje się przede wszystkim, no, widzicie, ona to serce ma zamknięte tam, za tymi kratami, ona kieruje się przede wszystkim logiką, a wy tutaj, no, król kielichów i pielęgnowanie siebie, pielęgnowanie własnych uczuć, prawda? A i tutaj równowaga w braniu i w dawaniu, transformacja, odpuszczenie po stratach, yy, być może właśnie miłosnych, transformacja, tak? I tu otwarcie się na nowe uczucia, ale też jest pokazany i magik, magik, manipulacja. No i proszę, wy tutaj wychodzicie do kogoś z uczuciami, żeby coś zbudować, ale jednak chyba jest jakaś blokada wewnętrzna jeszcze was po tym zranieniu, że jednak jeszcze nie chcecie. To skupić się wy będziecie przede wszystkim na stabilizacji finansowej. Będziecie uciekać w pracę, żeby być może nie myśleć o uczuciach, o tym zranieniu, które was spotkało, drogie wodniki. Mhm. To teraz zobaczymy, jakie pozytywy do was przyjdą. Zobaczymy, jakie pozytywne energie do was przyjdą w tym tygodniu. Oj, zamiast cieszyć się tym, co macie, będziecie marzyć o nie wiem co. No, no i proszę. Król mieczy. Wy po prostu będziecie się odcinać, będziecie stawiać się chyba na swoje marzenia, tak? Na swoje marzenia, zamiast cieszyć się tym, co macie, będziecie tak, no, rycerz mieczy, no to, to jest taka osoba trochę y, porywcza, porywcza, która mówi słowa, których później może żałować, to również informacje z nieznanych źródeł, tak samo jak i śledzenie kogoś na portalach społecznościowych, obserwowanie kogoś, tak, może tutaj tęsknicie za kimś, drogie wodniki, tak. No i właśnie, nieodpowiedzialna trochę energia, to jest karta sprawiedliwości, straty, zamknięcie w jakiejś klatce mentalnej, odwróciła mi się ta karta, zamknięcie, wy czegoś nie widzicie, no tu są straty, zamiast skupić się na sobie, tak, i postawić jasną granicę co do przyszłości, to wy cały czas skupiacie się na tej zdradzie i to jednak was chyba po prostu tak przytłacza i dobija. Tutaj potrzebne jest uleczenie. A zobaczymy, chociaż Może zaczniecie w końcu doceniać to, co macie i cieszyć się tymi drobnymi rzeczami, które są koło was, tak, zwykłą codziennością i przestaniecie właśnie bujać w obłokach i marzyć o nie wiadomo czym. Zobaczymy, jakie negatywy i na co uważać musicie, drogie wodniki. Tak, to jest zbiór, zbiór tego, co zasiejecie. Nie szaleć, nie szaleć, bo przede wszystkim to, co zasiejecie, to zbierzecie, to jest związane być może z nowym początkiem, tak? Oj, lub sprawy związane też i z dziećmi, bo to jest y, coś z przeszłości znowu, tak? Jakieś oszustwa wyjdą na wierzch. To jeśli y, wy y, oszukiwaliście lub ktoś was oszukiwał, to wszystko wyjdzie teraz na wierzch, tak? I trzeba wyjść z energii iluzji i spełnienia. Tutaj widzę, że wy chcecie po prostu postawić na swoją pasję, chcecie zbudować coś nowego, ale robić to roztropnie, niepochopnie i yy, no, kierować się bardziej rozumem. Siódemka pentakli to jest zbiór z tego z przeszłości i teraz to wszystko może wyjść po prostu na wierzch. To, co było ukrywane, wszystkie te kłamstwa, wszystkie oszustwa, zdrady, teraz to może po prostu wyjść na wierzch, drogie wodniki. Teraz zobaczymy, co macie odpuścić. Co odpuścić? Proszę. Paź kielichów. Niedojrzała energia. Przestać bujać w obłokach, bo paź kielichów to jest taka osoba, lub wy będziecie mieć, drogie wodniki, z taką osobą do czynienia, która musi wszystkiego spróbować, tak? Która skaka z kwiatka na kwiatek, jest nieodpowiedzialna uczuciowo, niedojrzała uczuciowo i która naprawdę wszystkiego musi doświadczyć. Przynajmniej by, nie lubi po prostu stabilizacji, o, że tak powiem. To musi odejść do przyszłości, bo tu jest jakaś osoba, no, królowa kielichów, tak, i ona postawi wam granice, co być może do życia i stabilizacji rodzinnej, tak, ściągnie tą opaskę z oczu. No i proszę. Tak, ale tutaj wy cały czas ukrywacie. Tutaj cały czas ukrywacie i to wszystko wyjdzie na jaw, tak, to wszystko wyjdzie na jaw. I tu jest świętowanie.
Tą energię odpuścić. Teraz jak tam u Was w pracy i w finansach? Zobaczymy. Jak tam u Was w pracy i finansach, drogie wodniki? Paź y, kielichów to równie dobrze możecie mieć do czynienia z rybami, rakami lub skorpionami, lub to jest Wasza energia. I tak samo zwróćcie uwagę na horoskop wedyjski, prawda? Jak na przykład teraz rozkładam y, dla wodnika, to może być y, dla wcześniej, jak na przykład dla, dla wcześniejszego znaku zodiaku, jak na przykład będę robić dla ryb, to w tej chwili yy, wodnik może odpowiadać rybom. Yy, właśnie w znakach wedyjskich jest zawsze o jeden w tył. Teraz, co w pracy i finansach? Oj, pustelnik, tak, zastój, zastój, czekacie na coś, być może na jakąś ofertę lub przemyślenie, być może jakiejś strategii, może coś będziecie jakieś podejmować, jakieś decyzje, tak, bo tutaj widzę, jest znowu królowa kielichów i tu jest pożegnanie, być może jakiejś straty, dalej wy cały czas tutaj widzę, marzycie w obłokach. No właśnie, w klatce mentalnej cały czas siedzicie. Być może pracujecie w takim miejscu, gdzie jesteście przywiązani, tak? Bo to jest, ale to was już przytłacza. To was już przytłacza i chcecie ruszyć do przodu, by rozpocząć coś nowego. Ale przeszłość cały czas was tam przytrzymuje, tam gdzie w tej chwili jesteście i nie ma, i nie chcecie być może ruszyć. Może to jest związane z jakąś osobą, do której coś czujecie, prawda? Ale tutaj widzicie, są straty, są straty i to jest chyba dla was niewystarczalne jak na ten czas i na to, co w tej chwili przechodzicie, drogie wodniki. Teraz zobaczymy, jaki będzie wynik tego wszystkiego w tym tygodniu. Wy tak, wy tak byście chcieli się odciąć od tych ludzi, od tych, co was tam przytłacza, tak? I to, co się wokoło dzieje, będzie taka energia introwertyczna się tutaj jasno rysuje co do tego. Może weźmiecie urlop. I znowu królowa kielichów. Rak, ryby, skorpion lub osoba takiej energii, tak. Do tego jeszcze rysuje się waga, sprawiedliwość, jasna ocena sytuacji, prawda? No proszę. Król kielichów, rak, ryby, skorpion, król i królowa, to jest para.
I wy pod tym względem, ale wy tutaj nie macie kontaktu. To jest kontakt odcięty, tutaj potrzebna jest transformacja, tak? O, jeszcze karta cesarzowej. Wy tutaj, wy tą osobę darzycie uczuciami, drogie wodniki, ale tutaj brak jest kontaktu. Być może ta osoba z, y, spod znaku wagi pomiędzy wami stoi i dlatego tu jest taka blokada. A to jest potrzebna transformacja. Karta cesarzowej. Proszę. No, i to jest przybicie z tego powodu po tych stratach. Wy byście chcieli wyjść do niej z tymi uczuciami, rozpocząć coś nowego. Proszę właśnie tego, ale tu jednak przeszłość i to wszystko, te doświadczenia, bo może nie było równowagi w braniu i w dawaniu, manipulacje, prawda? I tu, no właśnie, zbyt wiele do wyboru i człowiek był niezdecydowany. A teraz czas na nowe. Czas pójść w nowe. Ta osoba pójdzie w nowe. Ta królowa kielichów pójdzie w nowe. Jeśli wy się nie zdecydujecie, drogie wodniki. Ja jeszcze kartę rady wam dam. I odpłynięcie. Odpłynięcie, pozostawienie tego wszystkiego, by spełnić swoje marzenia, tak? Uleczyć to wewnętrzne serce. Ale nie działać, nie działać w ten sposób, bo wiem, że wy będziecie się cały czas głowić, tak? Przede wszystkim zająć się sobą, postawienie jasną barier i tutaj uleczenie po tej stracie z doświadczenia. Tak, z doświadczenia po prostu. To jest walka wewnętrzna cały czas z wami, ale to no, no niedojrzałe te energie, bo to jest zdrada, a ten cykl się musi po prostu zakończyć. Ten cykl się zakończy i ściągnięcie tej opaski z oczu. No, z przyszłości. Ściągnięcie tego wszystkiego i to w końcu będzie musiało się zakończyć ten cykl, moi dro-, moje drogie wodniki. No właśnie, wy cały czas tkwicie, zamiast otworzyć się na nowe. Będziecie się skupiać na zarabianiu, na pieniądzach, prawda, jeszcze odwrócone i brak, brak możliwości ruchu. Proszę, widzicie? Brak możliwości. Manipulacja, manipulacja. I tak z chęcią zwycięstwa. No właśnie, bo na was czekają możliwości, tylko wy się blokujecie. Blokujecie się na te możliwości właśnie być może z powodu uczuć związanych z kogoś i będziecie czekać na jakąś osobę, która być może dla was już nie jest dostępna. No właśnie.
I to jest po prostu potrzebne uleczenie, bo tu widzę e, działanie beztroskie, beztroska odpowiedzialność, taka, taka bez, bez takiej jasnej postawy do życia i odpowiedzialności za własne czyny. No cóż, drogie wodniki, pozdrawiam Was i życzę udanego tygodnia. Pa!